You are my enemy.
Rzeczy.
Dobra, stary, ty łapiesz mojego fiuta.
O nie.
Dobra, to jest ciężkie.
Prosto.
No ale w sensie, stary, żeby tu być pierwszym, to trzeba się pocić. O, jeszcze spadłem. Jeszcze te pieprzone muchy, jak ja nienawidzę much. Muchy to jest najgorsza rzecz na świecie.
Koła. Mhm.
Tymczasem, tymczasem komary.
Stary, ale komary to chociaż gryzą cię. Ale muchy nic nie robią, stary. One cię nawet nie ugryzą. Bo są zbyt debilne.
O nie!
A nie wiem, wy ludzie jesteście debilami.
Tymczasem ja, który jestem pierwszy.
Tymczasem ja, który jestem trzeci.
Cichaj, dobra. Jo, trzeci, chciałbyś ty.
Pierwszy! trzydzieści dwa pięć.
Marcin, ty nie jesteś trzeci, stary, ja jestem... Ja już jestem. A ty mówisz, że jesteś trzeci, stary, ty jesteś ostatni. Ty bez kitu, Marcin, ty jesteś prawie ostatni. Co ty gadasz, że ty jesteś trzeci?
I jest!
Ja jestem trzeci, teraz Filip wszedł, o co ci chodzi?
Dobra, cichaj, dobra, stary. Ty, Peter, byłeś pierwszy?
Bocha, nie.
W sensie, że pierwszy w całym wyścigu?
Tak.
No to będziemy pierwsi ogólnie.
No trzydzieści dwa punkty zebrałem.
No ja, zra- ja zebrałem dwadzieścia osiem.
Najwięcej.
No czekaj. A, my, my, my jesteśmy pierwsi, bo mamy dziewięćdziesiąt dziewięć punktów.
Troll. Marcin to troll.
No.
R L, R L, R L, R L, R L.
Ja Marcin... O, dobra. Chciałem się coś zapytać.
Dobra. Dobra, jestem.
No. Tego nie robię, stary, to jest tak bez sensu. Tam każdy,
No nie.
Ja nie wiem, co ja mam tu robić.
każdy od razu idzie na ten środek. No dobra, no to zobaczymy. No mówiłem,
Grubasie Marciński.
to jest praktycznie niemożliwe, stary.
Jesteś upośledzony, to tylko pytam.
Dobra, stary, ja będę grał normalnie, bo wy jesteście debilami. Jak ktoś z was zginie, nie? To nie daruję za siebie. Nie gram z wami już. Jak ktoś z was zginie.
A ja nie wiem gdzie.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Nie, no bo ty jesteś debilem, Marcin.
Nie, nie!
No nie wiem.
Ja się na tym chłopie za, za, zawiesiłem, ja się na tym zakręciłem.
O kurna. Spadłem.
Serio. No Kerry, no.
Na razie jesteście drudzy.
Oj, ale suki.
Dobra, jesteś dead. Jesteś dead.
No nie.
Aha. Ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi, jak to działa.
Ty jesteś, Filip, debilem po prostu.
No ja nie rozumiem, pojawiają się jakieś gówna i nie wiem.
No stary, pojawiają się owoce. Masz czas.
No.
Pomyśl.
No.
No mam czas, no i?
Znaczy, no wiem, że się pojawiają owoce, ale też trochę tego nie rozumiem, bo te owoce się pojawiają i co?
Nie, dobra, to wy jesteście serio debilami.
I, po, i to pokazuje, ale jak to zapamiętać, bo to nie wiem, jak, bo to jest takie dla mnie...
No zapamiętać musisz, stary, swoją głową musisz to zapamiętać.
Dobra, czwarte miejsce, mam osiemdziesiąt dwa punkty.
Kerry.
Dobra, stary, to jakby Filip poszedł na moje plecy.
No, a Marcin może na moje pójść.
Znaczy, ja nie, ja to ogarniam, ja to ogarniam, ja nie muszę iść na ty.
Nie, dobra, ja to... Na... Filip, kliknij H, kliknij H, kliknij H. No. No i git.
Ja to bardziej ogarniam, nie?
No okej.
No i git, dobra. No i tak będzie git.
Lepiej to robić w kryzysowych sytuacjach. Albo, no, najlepiej to jakby Piterson wszedł na moje, bo nie wiem, czy on, bo może mu się pad w każdej chwili rozładować.
Dobra, stary, my...
No nie.
Ja to przejdę z, z Filipem.
No to przejdę z
Mm.
Nie no, na spokojnie, stary.
trzysta dwadzieścia.
Tutaj na tym niebieskim, na niebieskim patrz.
A nie, trzysta trzydzieści.
Proste, proste, proste.
O.
Proste, proste.
Takich dwóch typów odpadło pod koniec.
Mm, stary, bo oni dostali dyskwalifikację, idiota. Oni zginęli już, zobacz. No i cztery na cztery teraz.
Zostało ostatnie duo.
Proszę, kafelki albo walek nie?
Zapewne będą korony.
Ale
O, Peter, coś mówi się. Ja tego trochę
A Filip, ty nie
dam wam
nie umiem.
wiesz, o co chodzi, nie?
protipa, dam wam protipa, nie? Yy, nie radzę podchodzić do każdego, nie? Gdzieś się rozstawić, gdzie was, gdzie nie ma nikogo.
Dzięki.
Dobra.
No bo ty i tak możesz rzucać i wszystko robić. Ja tylko jestem na plecach, no bo ja tego nie ogarniam, ty wiesz dobrze.
Omonok.
Nawet jak u ciebie grałem, to przegrywałem.
No ja wiem, ja kopię tutaj dużo razy wygrywałem.
Dobra.
Ja prawie jakiegoś ziomka za...
Nie! Kurde!
Chodź.
O, chodź. A, dobra.
O kurde!
Omonok!
Kurwa, no!
Peter zdech.
O nie. Bo oni nas rzucają, bo tu trzeba rzucać. Ej, zostało nas dwóch tylko.
No bo mi Marcin przeszkodzi, bo ja chciałem go na plecy wziąć.
Nie, dobra. Filip, zostaj solo.
Nie, to Marcin.
Ej, z- zabij, zabiję. Aj, kurde!
Nie!
O ja, oj, ja.
Dopiero ona już była dwa lata temu.
No akurat to prawda.
Ja nigdy nie grałem. Nigdy nie grałem tej mapy, nigdy, serio wam mówię, nigdy.
Ja, ja chłopie kiedyś to grałem, ja to dużo kiedyś to grałem.
Jest ze mną.
Znaczy ja, ja i tak przed, ja przed Piotrkiem grałem w Fall Guysa.
No to akurat prawda. Ciekawe, czy to działa. A nie, to nie działa.
Nie, nie działa. Nie działa, bo jest ta ściana, naprawili to.
A kiedyś to działało. Serio.
No wiem. Ja to kiedy, ja...
A, spadłem na dół jak coś. To źle, nie?
No.
Nie wiem. A.
No bo my mamy boosta, on nie, tam nie dostanie tego boosta.
Znaczy ja też zostałem pusta, nie?
Oj, źle skoczyłem.
Jo, prawie bym na środek tam tego wiatraka bym, bym, bym był.
Oj.
Dostałem boosta.
Też dostałem boosta.
Jeszcze jednego.
Będę, będę miał dwadzieścia trzy punkty, dwadzieścia jeden punktów. dwadzieścia punktów mam.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle zdążę.
Dobra, przegraliście.
dwanaście punktów.
Nie wiem, ty Marcin jesteś tragiczny.
Naj. No bo ja tego, ja tej mapy nie, nie lubię i nie umiem.
O, jeszcze przegraliśmy.
To czekaj, ja i Filip tylko przeszliśmy tam.
Nie, ja też przeszłem, idioto, ja byłem drugi.
I było ich, i liczyliśmy te, które ich było najwięcej.
Ale nie, o co, nie o to chodzi w tej grze, wy debile jesteście po prostu.
No to o co chodzi, no wytłumacz.
No stary, na ekranie pokazuje się liczba. Liczcie po prostu owoce.
No okej, jest, jest teraz pięć. Teraz cztery.
Ale nie wszystkie, idiot, nie, wy jesteście debilami. Ile jest bananów? Ile jest bananów? Jeden i dwa czerwone. Chyba. Jeden banan i dwa czerwone. No i dwa czerwone, a dwa banany jednak. Nie, no dwa czerwone, no nie. Dobra, dwa banany.
O, ale byś, ale bym, bym mnie Natan oszukał.
No stary, bo ciężko liczyć, kiedy stary wy jesteście debilami i nie rozumiecie, o co chodzi w tej grze.
Oj. No jest, są dwa kokosy i są te, te, te inne.
I cztery zielone, dwa kokosy i cztery zielone, nice.
Peter.
Dwa kokosy, cztery zielone.
Pięć.
No,
Nie widzę tej liczby na ekranie.
Dwa kokosy. No i patrzcie na ekran, patrzcie na ekran. Ten żółty.
No patrzę.
No i cztery.
Cztery.
No i cztery było zielonych.
A, to my Peter
Brawo.
no o co chodzi?
źle. Peter, szybko tam, do tyłu. A, mogłeś skoczyć. Poczekaj.
Owoce musicie liczyć, nie?
Raz, dwa. A nie. Kokosów jest jeden, dwóch, dwa, nie.
Dwu, dwa kokosy.
Dwa są. Dwa kokosy i trzy są te fioletowe.
Trzy fioletowe i jeden zielony.
Cztery fioletowe.
Dobra, no to cztery fioletowe.
Tak.
Dwa. To były chyba te zielone.
Czego było?
Dobra, idę Natanem.
To były kokosy.
A.
No nie wiem, ale Marcin mi tak strollował, nie mówi mi, to były zielone i ja tak już tam miałem iść. Nie? A jak z przodu to masz najlepiej. No i kto ma najgorzej napad?
No to Natan no najgorzej.
Dla mnie to jest moja ulubiona mapa. Po, po wszystkich kafelkach.
A.
No to, no to nie druga, no ale no.
Kurde.
Proste.
Spadłem.
Nie, Filip, ty jesteś debilem.
No, ale bot wywalił się.
Brawo, ale my wygramy, ale my wygramy, a on może być dwa, on mi może loda zrobić.
Nie wiem, to jest... Ja nie wiem, jak można trafić te środkowe tam. Nie wiem, serio nie wiem.
No patrzcie, robicie tak, odbijacie się od tego. No co by było?
A nie, jestem debilem, dobra.
Srebrne,
Oj.
Złote!
brązowe, mi się wywala.
O kurde! Mnie wybiło.
A.
Pip, otroluję.
No to nie moja wina, że ta postać jest taka upośledzona.
No to kurde zmienią.
Nie, actually to twoja wina.
Nie, ta gra troluje.
Twoja wina i twojego skill.
Będę, mam złote, zebrałem złote, zebrałem złote.
Ty.
Brawo, ja też już nieraz zebrałem złote.
Zebrałem złote, następne.
Kurde no.
Złote!
Złote, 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 złote.
Błagam, jak my to przegramy, nie? To będę
Dobra, zebrałem prawie to na środku.
Ja mogę sobie poczekać na złote.
Dobra.
I poczekałem na złote i zebrałem złote.
No kurde, czemu ja mam takie unlucky?
O nie. Ojej.
Bo oni już to przeszli, nie? Ja chciałbym.